Bartłomiej Rabij, licencja na kopanie. Zapraszam na kolejny odcinek vloga. Dzisiaj o Messim, bo być może już po raz ostatni opowiadamy o Leo Messim w reprezentacji Argentyny, no to warto uczcić tych kilkanaście sezonów, tych kilkanaście lat najwybitniejszego gracza dwudziestego pierwszego wieku. Uczcimy go wspomnieniem kolejnej porażki w reprezentacji Argentyny. Copa America dwa tysiące dziewiętnaście powoli zmierza ku końcowi. Argentyna dotarła do półfinału. W zasadzie, jakbym powiedział, doczłapała, dobrnęła, doczołgała się, dopełzała. To nawet byłoby lepiej, bo Argentyna wymęczyła strasznie się w tym turnieju. I uwaga, po najlepszym meczu, w jakim wystąpiła, po w ogóle chyba najlepszym meczu turnieju, przegrała zero dwa z Brazylią. Przegrała pechowo, bo wprawdzie pierwszego gola Brazylijczycy strzelili filmowego. Akcja jest przecudowna, polecam tym, którzy nie widzieli, w YouTubie można zobaczyć akcję Dani Alvesa, wyborna. O tyle drugi gol padł w okolicznościach bardzo kontrowersyjnych. Argentyńczycy twierdzą, że wcześniej, nim poszła kontra Brazylijczyków, doszło do faulu w polu karnym na Sergio Aguero. Czy był ten faul, czy nie był, trudno orzec, ponieważ realizacja jest co najmniej dziwna tego, tego spotkania, dlatego że tylko z jednej kamery dostawaliśmy cały czas powtórkę, a kamera była tak, obraz był tak szeroki, że nie byliśmy w stanie stwierdzić, czy był ten faul, czy też nie. Co jest o tyle zadziwiające, że najważniejsze wydarzenia piłkarskie w Brazylii, a tam odbywa się Copa America, są zwykle filmowane z dwudziestu jeden kamer i mamy dziesiątki różnych powtórek z najprzeróżniejszych ujęć, a na Copa America Federacja CONMEBOL jakoś tak skromnie, nie dosyć, że filmuje, to jeszcze bardzo oszczędnie dozuje nam powtórki. Argentyńczycy twierdzą, że sędzia z Ekwadoru, Rodi Zambrano, skrzywdził ich, a skrzywdził dlatego, że od dawna krzywdzi Argentyńczyków, na których się uwziął, nie lubi ich, nie cierpi i tyle. Nie rozstrzygając o tym, czy karny był, czy nie, od tego są odwołania. Są nie tylko wary, ale także i wory, bo to jest jeszcze drugi system, który stwierdza, czy kontroluje obraz, na podstawie którego podejmowane są decyzje arbitrów. W każdym razie Argentyńczycy protestują, złożyli protest do Federacji CONMEBOL na całych sześć stron od Adama i Ewy, opisując wszystkie niegodziwości, których doświadczyli ze strony sędziego Zambrano. Ale to o tym jednym meczu. Bo generalnie turniej także dla takim samym stopniu dla Messiego, jak dla Argentyny był turniejem nieudanym. Leo Messi strzelił tylko jednego gola i to z karnego. Argentyna zaczęła od zero dwa z Kolumbią, potem wymęczony remis z Paragwajem, wreszcie wygrana w ostatniej kolejce z zespołem Kataru, dwa zero z Wenezuelą. Co to jest Wenezuela? Wenezuela to jest jedyny zespół z Ameryki Południowej, który nigdy nie grał na mundialu, nigdy nie doszedł do finału Copa Ameryki. Ich klub nigdy nie wygrał Copa Libertadores. Innymi słowy, to był tradycyjny chłopiec do bicia, czy kopciuszek, jak zwał, tak zwał. W każdym razie zawsze dostawali batę od Argentyny i teraz zgodnie z regułami tradycji znowu przegrali. Jeden, jedyny poważny rywal, bach, porażka. No i Argentyna cała płonie wściekłością, podpala się ten, ten wściekły ogień, bo Brazylijczycy ich okradli, oszukali. CONMEBOL to jest jedna wielka szajka, za którą stoją Brazylijczycy.
Co ciekawe, wiemy o tym, że kraje hiszpańskojęzyczne są w konflikcie z Brazylijczykami, którzy z kolei narzekają na to, że są sakowani w CONMEBOL, także jest naprawdę latynoski kocioł, jest jak zawsze, czyli jest głośno. Powiedzieć, że Leo Messi cicho żegna się z tym turniejem, to chyba nie do końca być w zgodzie z prawdą, ponieważ Leo Messi udzielił wywiadu zaraz po meczu, w którym skrytykował straszliwie CONMEBOL, V A R, sędziego, Brazylijczyków. Już wcześniej krytykował organizatorów za fatalnie przygotowane boiska. Generalnie nie podobało mu się wszystko, zrugał wszystkich, skrytykował, dał do pieca. I tak naprawdę widać, że frustracja wreszcie się słynnemu Argentyńczykowi ulała. No bo jak ma się nie ulać, kiedy przegrywa zero dwa w dniu czternastej rocznicy zwycięstwa w finałach Mistrzostw Świata do lat dwudziestu. Wygrała wtedy Argentyna dwa jeden z Nigerią, oba gole strzelił Messi, został królem strzelców imprezy, najlepszym graczem turnieju. Argentyna wygrała złoty medal i tak zaczęła się kariera Messiego. Za rok była Liga Mistrzów dwa tysiące szóstego roku. W dwa tysiące ósmym wygrał złoty medal olimpijski z Argentyną, w dwa tysiące dziewiątym tripletę z Barceloną, został graczem roku na świecie, był najmłodszym zdobywcą złotej piłki. Łącznie wygrał cztery razy Ligę Mistrzów, trzy razy klubowe Mistrzostwo Świata i pięć razy łącznie tą złotą piłkę, więc facet wygrał wszystko, pobił rekordy goli w reprezentacji Argentyny, Barcelonie, Lidze Hiszpańskiej i co tylko. A z reprezentacją Argentyny był na czterech mundialach, raz doszedł do finału Mistrzostw Świata, trzy pozostałe mundiale to rozczarowanie. Z reprezentacją Argentyny grał w pięciu Copach Amerikach, trzy razy doszedł do finału, trzy, wszystkie trzy finały przegrał w dwa tysiące siódmym z Brazylią, piętnastym i szesnastym z Chile. Dziewięć wielkich imprez, dziewięć wielkich porażek. No myślę, że możemy być sfrustrowanym, jeśli w klubie wygrało się wszystko i to dziesiątki razy, a z reprezentacją nie wygrało się nic. I teraz dlaczego tak wściekli i rozczarowani są Argentyńczycy? I to nie tylko ze względu na Messiego, tylko w ogóle dlaczego są tak sfrustrowani tymi porażkami i dlaczego my, kibice w Europie, także powinniśmy trochę tego argentyńskiego gniewu poczuć. Opowiem za chwilę. Dla wielu osób oczywiste jest to, że Argentyna jest faworytem wszystkich imprez, bo kiedyś wygrała dwa mundiale i kiedyś wygrała czternaście edycji Copa America. Ale to jest historia, to było dawno temu, to się nie liczy. To, że czyjś dziadek skakał w dal, to nie znaczy, że my świetnie będziemy skakali w dal, bo to, że czyjś dziadek był myśliwym, to nie znaczy, że mamy super oko i zostaniemy teraz snajperami. Nic z tych rzeczy. Cała frustracja argentyńskich piłkarzy i argentyńskich kibiców bierze się z pewnej sekwencji zdarzeń. Oczywiście ta, ta tradycja jest mocna, bo ona buduje jakieś podstawy, ale ja mówię o czymś zupełnie innym. W dwa tysiące czwartym roku reprezentacja Argentyny do lat dwudziestu trzech wygrała złoty medal olimpijski w Atenach. Wygrała wszystkie sześć meczów, nie tracąc bramki. Rok później jeszcze młodsi koledzy, właśnie ci z Messim i Zabaletą na czele, wygrali Mistrzostwa Świata do lat dwudziestu w imponującym stylu. W dwa tysiące siódmym roku już inna grupa zawodników argentyńskich, tym razem pod wodzą Sergio Aguero, wygrywa ponownie Mistrzostwo Świata do lat dwudziestu.
A rok później Argentyna broni złoty medal olimpijski w dwa tysiące ósmym roku. Od lat dwudziestych, od Urugwaju, nikomu nie udało się obronić złotego medalu olimpijskiego w piłce nożnej. To były drużyny młodzieżowe, dwudziesto-dwudziestotrzylatków. Czyli między dwa tysiące czwartym a ósmym rokiem w turniejach młodzieżowych Argentyna pozamiatała cały świat. Nie kontynent, pozamiatała świat. Była po prostu Argentyna i reszta świata. Więc naturalnym było to, że skoro już mieli chłopaków dwudziesto-dwudziestotrzyletnich, którzy już grali w Europie, Aguero przecież brylował w Atletico Madryt, Di Maria szalał w Benfice, za chwilę za ogromne pieniądze kupił go Real Madryt, Otamendi co chwilę zmieniał kluby, grał przecież w kilku świetnych klubach i tak dalej, i tak dalej. I wchodziło całkiem sporo. Ustępowało to pokolenie Juana Sebastiana Verona, Hernana Crespo, też przecież znakomitych piłkarzy, Javiera Zanettiego. I wchodzili piłkarze wybitni, którzy dzisiaj są jednymi z największych gwiazd światowego futbolu. Było ich naprawdę sporo i było oczywistym, że muszą coś wygrać. W dwa tysiące dziesiątym jeszcze to młode pokolenie nie przejęło drużyny Maradony, inna sprawa, że Maradona to był szarlatan. W dwa tysiące jedenastym wiemy jak to było, chociaż Argentyna miała Copa America u siebie i już to pokolenie właśnie Messiego, Aguero miało decydować o obliczu tej reprezentacji. Nie udało się ponownie. Mundial dwa tysiące czternastego byli w finale, byli o krok, było blisko. Ale już wiadomo było tak, to pokolenie z chłopaków z lat dwa tysiące cztery dwa tysiące osiem przejęło reprezentację, jesteśmy o krok od sukcesu. I potem piętnaście szesnaście, znowu się nie udało, bach, coś pękło. Zawodnicy powiedzieli nie, nie chcemy dalej grać, nie chcemy dalej współpracować z A F A, odchodzimy, jak jeden mąż. I od tego czasu jest już tylko gorzej. Zmieniają się trenerzy, zmieniają się pomysły, koncepcje na reprezentację, wszystkie jak jeden mąż nie wypalają. Jest porażka, goni porażkę. Proszę sobie wyobrazić, że w tym meczu z Brazylią zdarzyła się taka historia. Pierwszy raz od czterdziestu meczów, od czterdziestu meczów udało się powtórzyć skład i ustawienie bazowe reprezentacji Argentyny. To znaczy trener nie zmienił zwycięskiego składu po meczu z Wenezuelą i zagrał to samo. Pierwszy raz od czterdziestu meczów. czterdzieści meczów dla reprezentacji to jest kilka lat. To nie jest jeden sezonik, jak w lidze, to jest kilka lat. Jorge Sampaoli nigdy nie powtarzał. Wcześniej Scaloni też nie powtarzał. Jeszcze Bauza nawet miał kłopot. No, inna sprawa, że Bauza był przez krótki czas, więc on cały czas szukał tego swojego ustawienia. Ale mniej więcej czujecie, na czym polega problem. Nie ma tam żadnej stałości, nie ma żadnej powtarzalności. Ale jest z kolei coś jeszcze innego. Od lat kilkunastu Messi, Di Maria, Banega, Aguero, Mascherano grają ze sobą w olimpijskiej, w dwudziestkach. Może Mascherano nie, bo był trzy lata starszy od Messiego. Ale gro tych zawodników zna się od młodzieżówek. I tu jest cały ten problem. To jest to wielkie rozczarowanie. Ogromne sukcesy w piłce młodzieżowej nie przekuły się w żaden sposób na sukcesy reprezentacji dorosłej. No, wyobraźcie sobie, że niedawno zakończone Mistrzostwa Świata do lat dwudziestu w Polsce. Wygrała Ukraina, ale niech będzie, że wygrała Hiszpania.
I, i kilka tygodni później Hiszpania do lat dwudziestu jeden, czyli złożona z zawodników w wieku dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy lata, wygrywa Euro dwadzieścia trzy. No to co myślimy sobie w kontekście mundialu w dwa tysiące dwudziestym roku, dwudziestym drugim roku? Że Hiszpania jest naturalnym, ma takie zaplecze, że jest naturalnym faworytem do wygrania tego mundialu, bo już za rok, za dwa lata ci zawodnicy będą graczami Barcelony, Atletico, Milanu i tak dalej. Jeśli nie wygrają, będzie to wielkie rozczarowanie. I to jest właśnie cały problem Argentyny, że mają najlepszego piłkarza świata i to od wielu lat, plus fenomenalne pokolenie, tylko nie mają sukcesów. I dlatego ten Messi taki rozczarowany, dlatego ten list na sześć stron o tym, jak nas źle traktują, jak nam źle robią, że murawa nie taka, co wierzcie mi, wszyscy ci, którzy oglądają mecze południowoamerykańskie, wiedzą od dawna, że murawa jest zawsze w strasznym stanie na wszystkich boiskach. Nie przejmują się tym Latynosi w ogóle. Inna sprawa, że też specyficznej murawy poszukują. Dobrze, nie będziemy rozmawiali o murawach, bo to temat na zupełnie inny vlog. Natomiast wielkie rozczarowanie, kolejna porażka i kolejne pytanie. Czy Leo Messi, najlepszy strzelec w historii reprezentacji Argentyny, człowiek, który zagrał najwięcej meczów dla niej, jeszcze kiedykolwiek włoży koszulkę Albicelestes, zagra i na przykład poprowadzi Argentynę do finałów piłkarskich Mistrzostw Świata w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Na razie, mimo tylu sukcesów, mimo tylu w sumie wyróżnień, bo to jednak wicemistrzostwo świata, dwa razy wicemistrzostwo Ameryki, jest chyba najbardziej rozczarowanym piłkarzem w historii argentyńskiej piłki, a przynajmniej od czasu Alfredo Di Stefano. Komu podobał się dzisiejszy vlog, tego tradycyjnie poproszę o łapkę w górę i suba.